Siemano, witajcie, serwer Kompan jest ze mną.
Game Music.
I to jest nasza reklama naszego serwera KompanCraft. Tym razem na Freebuildzie. Znaczy, tym razem to jest Freebuild i serdecznie zapraszamy. Skyblock już nie istnieje. Teraz jest Freebuild, jest w trakcie budowy. To jest nasz spawn. Tutaj coś tam jeszcze będziemy mieli więcej. Tutaj. Tu jest las. Tu jest rzeźnia. No.
No.
Dobra.
No.
Warp, kopalnia. Jest, posiadamy też serwer survival już na, ale już ten jest no Hamachi. Tu jest kopalnia. Tutaj
I jest white listą.
no tak, trzeba na forum serwera się zgłaszać. To jest kopalnia, warp piaskownica.
Myśli w ziemi.
To jest warp piaskownica. I to by było chyba już na tyle. Także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie na serwer, polecajcie go znajomym. Siema.